Usiądźmy. Bardzo się cieszę, że mogę z wami tutaj być. Bardzo dziękuję księdzu Jackowi za zaproszenie, za ogromną życzliwość. Także w tej sprawie, aby udało się pokonać wszystkie przeszkody, także te w parafii, żeby mógł tutaj być razem z wami przez tych parę dni i dzielić się Słowem Bożym. Z pewnością każda rekolekcja to jest czas wyjątkowy, czas, w którym na nowo przyglądamy się naszemu życiu. Staramy się usłyszeć Pana Boga, co chce do nas powiedzieć. Będziemy starali się spojrzeć na siebie, na, na, na nas samych, na nasze życie tak, jak widzi je Pan Bóg. I cieszę się, że takim szczególnym towarzyszem naszych rekolekcji będzie wielki człowiek, który ufamy niedługo będzie wyniesiony na ołtarze, ksiądz Dolindo. Nie wiem, ilu z was już miało okazję usłyszeć o księdzu Dolindo. Czy są tacy tutaj, czy jest kilka osób? Możemy przyjrzeć się temu portretowi. O właśnie, i jeszcze tutaj na ekranie powyżej. Jest to człowiek, który przynajmniej w Polsce jest bardzo popularny. Coraz więcej ludzi, i młodych, i trochę starszych, zaczyna wczytywać się w jego życie, poznawać jego dzieła, to wszystko, co Pan Bóg dokonywał przez niego tam, gdzie kiedyś żył, gdzie, gdzie pracował. Zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, a więc w czasach współczesnych. Podejrzewam, że znaczna część z tutaj obecnych już była wówczas na świecie. Urodził się trochę wcześniej, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. Zmarł i urodził się we Włoszech. Jego życie związane było z tym krajem. I wyjątkowość tego człowieka polegała przede wszystkim na tym, że prawdziwie mówił o nim święty ojciec Pio. Kiedy przychodzili do niego różni ludzie prosić o radę, prosić o spowiedź, czy też żeby się po prostu nad nimi pomodlił, on mówił: po co wy tu do mnie przychodzicie? Po co przyjeżdżacie? Macie księdza Dolindo. Idźcie do księdza Dolindo. Ten wielki, święty człowiek był tak bardzo przekonany o wyjątkowości, o świętości tego bardzo skromnego kapłana. Jego droga do kapłaństwa wcale nie była taka prosta. Przyszedł na świat jako piąty z jedenaściorga dzieci w bardzo ubogiej rodzinie w Neapolu. Tak ubogiej, że jak wspominał po latach, często przymierał z głodu.
W zimie, tak jak inne dzisiaj dzieci, mógł tylko pomarzyć o ciepłym ubraniu, o zimowych butach, ponieważ ojciec mówił: nie kupię wam tego, bo zabraknie nam na jedzenie. I dlatego starał się jeść to po prostu, co rosło, co zobaczył gdzieś tam przy drodze, jakieś skrawki zagubionych przez handlarzy warzyw, po prostu to, co znalazł. A więc było mu bardzo trudno w ciągu jego życia. Dodatkowo jego ojciec był bardzo surowym ojcem. I można powiedzieć, że w sposób szczególny jego nerwowość, surowość skupiła się właśnie na tym chłopcu. On sam po latach, kiedy umierał, mówił, że nie wiem, dlaczego miałem wobec ciebie tak wielką surowość. Być może Pan Bóg przewidział, że poprzez moją twardą rękę będzie chciał ciebie uchronić od zła tego świata. I umierając oczywiście bardzo przepraszał swojego syna, już wówczas kapłana, za te popełnione wobec niego grzechy. Kiedy narodziło się powołanie księdza Dolindo? Już od najmłodszych lat czuł w sobie, że lubi być sam i lubi się modlić. Choć nie zawsze jego droga do Pana Boga była bardzo prosta. Mówił, że przeżywał momenty wielkiego cierpienia, nazywał je ciemnościami duchowymi. Wspominał, że bardzo trudno mu było przyjąć pierwszą komunię świętą z tej racji, że przeżywał bardzo wielkie cierpienia ze strony Ojca. Ale równocześnie parę razy Pan Jezus dał mu poznać, że przewidział dla niego jakieś wyjątkowe życie, życie w bliskości z Nim samym. Jego matka zdecydowała, że pośle go do szkoły prowadzonej przez misjonarzy, że być może kiedyś syn zostanie też misjonarzem. Przyjął tę wiadomość bez wielkiego entuzjazmu, ale po pewnym czasie, kiedy przeniósł się do tego miejsca, gdzie była ta szkoła, tam zamieszkał, choć było ubogo, był tam jednak wielki porządek. Plan dnia bardzo poukładany. Przede wszystkim było tam bardzo czysto i pobożnie. I mówił, że wielkie wrażenie robiła na nim figura świętego Józefa, którą mijał na korytarzu. Ilekroć obok niej przechodził, mówił, że być może będę kiedyś kapłanem, może będę misjonarzem. Jeśli tego, Panie i Boże, chcesz, to proszę pomóż mi w tym. I tak narodziły się początki jego powołania. Został w istocie wyświęcony na kapłana i następnie służył przez długie, długie lata w różnych miejscach we Włoszech. Nie chcę wchodzić w dalsze szczegóły jego powołania, jego pracy jako kapłana, bo to można sobie doczytać, czy to w książkach o księdzu Dolindo, czy też w różnego rodzaju źródłach, chociażby w internecie.
Co jednak powoduje, że ten zwykły, prosty włoski ksiądz stał się dzisiaj tak bardzo popularny wśród wielu, szczególnie naszych rodaków? Przede wszystkim możemy powiedzieć, że był to człowiek wielkiej wiary. Był też mistykiem. Bez wątpienia rozmawiał z Panem Jezusem. Niektórzy twierdzą, że Pan Jezus mu się objawiał, że przeżywał mistycznie szczególnie chwilę męki i cierpienia Pana Jezusa. Prawdopodobnie też miał stygmaty. Stygmaty nie jak ojciec Pio, które można było zobaczyć na jego rękach, ale takie niewidzialne, które jednak sprawiały mu realny ból. Wielu twierdziło, że objawiała mu się także Matka Boża. Same jednak objawienie niewiele by znaczyły, gdyby nie to, że on tym, co widział, czego doświadczał, starał się dzielić z każdym człowiekiem. On tego nie zachowywał dla siebie. I ludzie, którzy przychodzili do niego, czy to do spowiedzi, czy na rozmowę, mówili, że coś niezwykłego jest w tym prostym kapłanie, że kiedy on mówi, to jego słowa przenikają przez ich serca. Udziela odpowiedzi na pytania, które nosili w sobie przez długie lata. Kiedy ich pociesza, rzeczywiście doznają pocieszenia. Kiedy wzywa ich do zmiany życia, do zerwania z grzechem, mówili, w jego słowach jest coś, co rzeczywiście każe człowiekowi skończyć z tym złem. Kiedy zadają mu pytania, udziela odpowiedzi i to odpowiedzi, których nie znali inni księża, kapłani, do których ci ludzie przychodzili. Mówili, to jest Boży kapłan, działa przez niego sam Duch Święty, a przy tym był niezwykle pokorny. Jeśli to było tylko możliwe, starał się szukać samotności, spędzać długie godziny w kaplicy, także godziny nocne. I w ten sposób, trwając na łączności z Panem Bogiem, szukał światła i źródła pociechy dla tych, którzy w ciągu dnia tłumnie go odwiedzali. Pozostawił po sobie wiele różnych pism, listów, opracowań dotyczących i Pisma Świętego, i tego, co też Pan Jezus do niego mówił. Wielu ludzi prosiło, żeby chociaż na skrawkach papieru napisał do nich kilka zdań. Nie mówili mu, po co do niego przychodzą. A on patrzył się na nich uważnie, wyciągał notesik i zapisywał. Zapisywał słowa, które sam Pan Jezus chciał tym ludziom przekazać. Niezwykłe było to, że niemalże wszyscy z tych, spośród tych ludzi potwierdzali, że to, co mi napisał ksiądz Dolindo, jest odpowiedzią na te pytania, które w sobie nosiłem.
Współczesność odkrywa księdza Dolindo. Przez długie lata w kościele we Włoszech czyniono dużo, żeby niewielu o nim usłyszało. Bowiem kapłan ten swoją pokorą, swoją bezkompromisowością niestety wielu się narażał. Nigdy nie chciał się wycofać z tego, do czego był przekonany. Z jednej strony był bardzo posłuszny Kościołowi, biskupom, papieżowi. Z drugiej strony jednak wiedział, że to, czego doświadcza, rzeczywiście od Boga pochodzi. Pan Bóg kazał mu bardzo konkretne słowa kierować do ludzi, szczególnie tych, którzy żyli w grzechu, słowa nawrócenia. I właśnie ci ludzie starali się zrobić wszystko, żeby tego kapłana uciszyć, żeby nie mógł mówić tego, co dla nich było niewygodne. A on to wszystko w pokorze przyjmował. Nawet na długie lata zabroniono mu sprawować wszelkich sakramentów. Był suspendowany, nie mógł odprawiać mszy świętej, spowiadać. Bardzo z tego powodu cierpiał, bo mówił, że nie ma dla niego gorszego cierpienia, niż nie móc jako kapłan odprawić mszy świętej. Pomimo tego nie załamał się, modlił się, był bardzo pokorny, a Pan Bóg później go wywyższył, zrehabilitował. I to ma miejsce choćby i teraz, kiedy tak wielu ludzi podróżuje do Neapolu, do tych miejsc, w których przebywał przez długie lata ksiądz Dolindo, aby chociaż przez chwilę pobyć tam, gdzie przebywał ten wielki, wielki człowiek. Ufamy, że w przyszłości święty. Z czego w sposób szczególny słynie ksiądz Dolindo? Słynie z takiej krótkiej modlitwy, modlitwy zawierzenia, zaufania. Jak on to mówił, modlitwy, której nauczył go sam Jezus. Jest to zaledwie jedno zdanie. Ta modlitwa brzmi: Jezu, zajmij się Ty. I w czasie dzisiejszej nauki chciałbym was zachęcić do tego, żebyście spróbowali pomodlić się tą modlitwą księdza Dolindo. Przede wszystkim, zanim przeczytam to, co Pan Jezus powiedział do księdza Dolindo przy okazji tejże modlitwy. Musimy zdać sobie sprawę z tego, że sami żyjemy w bardzo trudnych czasach, czasach, które wielu spośród nas przerastają, powodują, że nie potrafimy ani mądrze wybierać, ani jako chrześcijanie dawać dobrego świadectwa. Bardzo często tracimy to, co najcenniejsze, co otrzymaliśmy od Pana Boga. Nie potrafimy kierować życiem ani swoim, ani naszych bliskich. Wielu ludzi żyje w jakimś ogromnym napięciu i przychodzą do kapłanów, czy to do spowiedzi, czy umawiają się na prywatne rozmowy. Wylewają z siebie Całe worki różnych problemów, które gdzieś tam w sercu tłumione są przez długie miesiące, nieraz lata. Przychodzą z pytaniami, na które nawet nam, kapłanom, bardzo trudno znaleźć odpowiedź. To są ludzie, którzy niejednokrotnie są bardzo poranieni, którzy przeszli w swoim życiu niewyobrażalne cierpienie. I mówią, że jeśli nie przyjdzie na nich jakaś bardzo konkretna łaska pochodząca od Pana Boga, jeśli Pan Bóg nie wejrzy na to, co dzieje się w ich życiu, no to już lepiej, żeby to życie się skończyło. Takich ludzi niestety jest coraz więcej. I myślę, że wielu z nas jest w stanie to potwierdzić, że jest nam dzisiaj bardzo trudno, jako katolikom, jako chrześcijanom, żyjąc w tym wielkim zamęcie, doświadczając olbrzymiego cierpienia, bo sami nie wiemy, jak się wobec tych różnych spraw, o których widzimy, słyszymy, ustosunkować. Nie chcemy z jednej strony zdradzić Pana Jezusa, ale z drugiej strony coraz bardziej widzimy, że jako chrześcijanie żyje nam się coraz trudniej. Wyobraźmy sobie, że nie jesteśmy też pierwszym pokoleniem, które przeżywa takie trudności, że przed nami byli inni, którzy przeżywali to samo, co my. Oni też mieli swoje krzyże i swoje cierpienia i tacy ludzie przychodzili też do księdza Dolindo. I właśnie dla tych ludzi Pan Jezus powiedział: módlcie się tą modlitwą, którą was chcę nauczyć. Co powiedział do księdza Dolindo? Jezus powiedział tak, i te słowa kieruje także do nas, do każdego z tu obecnych. Z jakiegoż to powodu wzburzony ulegasz zamętowi? Oddaj mi swoje sprawy, a wszystko się ułoży i uspokoi. W tym momencie możemy się zastanowić, co jest źródłem jakiegoś mojego największego wewnętrznego zamętu, jakiegoś napięcia. Czy to jest jakiś problem, jakaś sprawa, coś nierozwiązanego z przeszłości, może to, czego doświadczam w domu, od moich najbliższych. O tym chwilę pomyśl i wsłuchaj się, co mówi dalej Pan Jezus do ciebie. Oddaj mi swoje sprawy, a wszystko się ułoży i uspokoi. Zaprawdę powiadam wam, każdy akt prawdziwego oddania i zawierzenia, zawierzenia mi przyniesie owoc i rozwiąże napięte sytuacje. Całkowicie zdać się na mnie oznacza nie zadręczać się i nie wzburzać, nie popadać w desperację, nie napinać się nerwowo, prosząc mnie, bym idąc waszym zamysłem przemienił wzburzenie w modlitwie. Modlitwa.
Posłuchajmy. Piękna rada Pana Jezusa. Dlaczego w sobie tłumimy to wszystko, co jest powodem naszego niepokoju? Przecież to powoduje, że niejako otwiera się jakaś duchowa furtka, przez którą jesteśmy dręczeni przez szatana. Sami dajemy się dręczyć. Doświadczamy niewyobrażalnego cierpienia. Nie jesteśmy w stanie sobie poradzić z tym naszym wewnętrznym chaosem, cierpieniem, hałasem. Potrzeba, żeby ktoś z zewnątrz przyszedł i uśmierzył nasz ból. Tym kimś bez wątpienia jest Jezus Chrystus i tylko On może to uczynić w momencie, kiedy oddam Mu tę sprawę. Pan Jezus dalej mówi: całkowicie zdać się na mnie znaczy zamknąć ze spokojem oczy duszy, odwrócić niespokojną myśl i zamęt i stać się, i zdać się tylko na mnie, modląc się słowami: Ty się tym zajmij. Kiedy zatem pojawi się w nas na nowo ta pokusa, która nam przypomni w myśli, czy w sercu, czy w emocjach to, co jest powodem Twoich nerwów, to natychmiast to utnij, przerwij tę myśl i powiedz: Panie Jezu, tą sprawą Ty się zajmij, ja nie chcę się zajmować, ja nie chcę jej roztrząsać na nowo, bo to tylko zadaje mi cierpienie. Panie Jezu, teraz Ty się zajmij tym moim problemem. Pan Jezus dalej mówi: zamknij oczy i pozwól mi działać. Zamknij oczy i pomyśl o teraźniejszości. Odwróć wzrok od przyszłości, jak od pokusy. Odpocznij we mnie, ufając w moją dobroć, a zapewniam Cię na moją miłość, że kiedy zwrócisz się do mnie słowami: Ty się tym zajmij, oddam się tej sprawie całkowicie. Pocieszę Cię, wyzwolę i poprowadzę. I wiecie, gdzie jest fenomen księdza Dolindo? Że wielu ludzi usłyszało i przeczytało to, co ja teraz wam przeczytałem, i zaczęli tak robić. I po pewnym czasie przekonali się, to działa. Sprawa, która by nie pochodziła od Pana Boga, nie dawałaby takich owoców. Może by okazało się, że jednemu, drugiemu czy trzeciemu na drodze jakiejś autosugestii by to pomogło. A jednak ludzi, którzy zaczęli się w ten sposób modlić i doświadczyli niezwykłych łask, uspokojenia, ukojenia, są setki, tysiące, jeśli nie więcej, na całym świecie. Ta modlitwa działa. Jak widzimy, Pan Jezus zapewnia nas, że w naszych największych troskach i cierpieniach nigdy nie zostawia nas samych, bo nas bardzo kocha. Jesteśmy dla Niego ważni, jesteśmy Jego dziećmi.
Ale potrzeba, żebyśmy umieli to wszystko, co jest naszą trudnością, Mu oddawać, po prostu wpuszczać Go do swojego życia, bo często jest niestety tak, to, co jest największym moim problemem, chcę rozwiązać sam. I Pan Jezus to powtarza nam nieustannie. Twoim problemem, błędem, który popełniasz bardzo często, jest twoja samodzielność. Chcesz we wszystkim być samodzielny, wszystko w swoim życiu chcesz robić sam. Nawet swoje problemy, których nie jesteś w stanie rozwiązać, chcesz rozwiązać sam. Nie dopuszczasz mnie do nich, nie mówisz mi o nich. A więc teraz zdaj się na Pana Jezusa. Niektórzy może powiedzą, próbowałem, Panie Jezu, nieraz Ci mówiłem, modliłem się, zawierzałem tę sprawę i nic się nie zmieniało. Nasz błąd jednak polegał na tym, że nie zaufaliśmy do końca Panu Jezusowi, bo zaufać Mu to znaczy, że pozwolić, że On rozwiąże ten problem w sobie właściwy sposób. Nie tak, jak my chcemy. A nam się wydaje, że On zrobi dokładnie tego, czego my oczekujemy. I jeśli On tego nie robi, no obrażamy się, przestajemy się modlić. Zaufać Panu Bogu to znaczy uwierzyć, że On tę sprawę zaczyna prowadzić. Co dalej Pan Jezus mówi? I kiedy będę musiał poprowadzić Cię inną drogą niż tą, którą zaplanowałeś, będę Ci przewodnikiem, wezmę na ramiona, przeprowadzę Cię, niosąc jak matka niemowlę na rękach na drugi brzeg. To Twój racjonalizm, tok rozumowania, zamartwianie się i chęć, by za wszelką cenę zająć się tym, co Cię trapi, wprowadza zamęt i jest powodem trudnego do zniesienia bólu. Ileż to mogę zdziałać, czy mając na względzie potrzeby duchowe, czy też materialne, kiedy dusza zwróci się do mnie słowami: Ty się tym zajmij, kiedy zamknie oczy i się uspokoi. Kiedy Pan Jezus mówi, żeby zamykać oczy i się uspokoić, oczywiście tu jest na myśli, tu, tu chodzi o takie wewnętrzne uspokojenie się, wyciszenie. Oderwanie oczu od tego, w co się tak wpatruje i co jest tą ciemnością, która mnie pogrąża. To nie jest zachęta do bezczynności, że od tej pory już nic nie muszę robić, nie mam pieniędzy, więc mówię: Jezu, zajmij się Ty, siadam w fotelu i nic nie robię. Nie o to chodzi. To, co ode mnie zależy, podejmuję. Podejmuję szczególnie, jeśli oddam to Jezusowi i jeśli to, co mi podpowiada rozum, co mi podpowiadają najbliżsi, co mi podpowiada szczególnie spowiednik w konfesjonale, to chcę robić, a resztę oddaję Panu Bogu i wierzę, że On będzie działał. To nie jest zachęta do bezczynności, mówić: Jezu, Ty się tym zajmij. Posłuchajmy jeszcze, co dalej mówi Pan Jezus do tych, którzy chcą się modlić taką modlitwą. Otrzymujecie niewiele łask, kiedy się zamartwiacie. To zdanie każdy z nas powinien sobie powtarzać bardzo często. Otrzymuję mało łask, kiedy się stale zamartwiam.
Wiele zaś łask spada na was, jeśli tylko modlitwa wasza staje się pełnym zawierzeniem i oddaniem się mi. W bólu i cierpieniu prosisz, bym działał, ale tak jak Ty tego chcesz. Nie zwracasz się do mnie, a chcesz jedynie, bym się dopasował do Twoich potrzeb i zamysłów. Nie jesteś chory, skoro prosząc lekarza o pomoc, sugerujesz mu leczenie. To jest właśnie nasz wielki błąd, że modląc się zawsze mówimy: bądź wola moja, Panie Jezu, proszę Cię o to, o to, o to, ale bądź wola moja. Nie. Pan Jezus chce, módlcie się, bądź wola Twoja, Boże. Niech się Twoja wola dzieje. Tak zresztą modlił się sam Jezus. Jezus mówi: módlcie się tak, jak was nauczyłem. Święć się imię Twoje, czyli bądź pochwalony, uwielbiony w mojej potrzebie. Przyjdź królestwo Twoje, czyli niech wszystko, co się dzieje, przyczynia się do stwarzania Twojego królestwa w nas i na świecie. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, czyli to Ty wejdź i działaj w tej mojej potrzebie. Jeśli powiesz mi naprawdę, bądź wola Twoja, czyli jakbyś mówił, Ty się tym zajmij, wkroczę z całą moją mocą i rozwiążę najtrudniejsze sytuacje. Powiadam Ci, że się tym zajmę i podejmę działania jak lekarz. Uczynię nawet cud, jeśli będzie to potrzebne. Masz wrażenie, że sytuacja się pogarsza? Nie burz się. Zamknij oczy i mów, Ty się zajmij. Powtarzam Ci, że się tym zajmę, że nie ma potężniejszego lekarstwa niż moje działanie z miłości. Musimy w sobie wzbudzać wiarę w tą ogromną miłość, którą Jezus ma do każdego z nas, do Ciebie. Powtarzaj sobie szczególnie w czasie tej Eucharystii, kiedy przyjmiesz Pana Jezusa do serca, kiedy po mszy świętej będzie wystawiony Najświętszy Sakrament, jak bardzo jesteś przez Boga kochany, jak bardzo Jemu zależy na Tobie, na Twoim zbawieniu. I On w tej miłości naprawdę przejmuje się Twoimi problemami, ale nic nie może zrobić, dopóki Ty nie wpuścisz Go do swojego życia, do swojego serca, dopóki nie powiesz Mu: Jezu, Ty się tym zajmij, czyli pozwalam Ci działać. Tak bardzo Bóg szanuje naszą wolną wolę, że sam nigdy nie będzie chciał działać, jeśli my Mu nie damy na to zezwolenia. To jest największa tajemnica, którą pozostawił po sobie ksiądz Dolindo. Tajemnica modlitwy, zaufania, zawierzenia. Tajemnica, której nie do końca rozumiemy, dlaczego tak Bogu na nas zależy i dlaczego rzeczywiście, jeżeli Mu pozwolimy, potrafi tak skutecznie działać w naszym życiu. Ale ci, którzy zawierzyli tej tajemnicy, naprawdę doświadczyli wielkich znaków i cudów. Liczę, że i wy, jeśli postaracie się to, co teraz powiedziałem, wcielić w swoje życie, doświadczycie czegoś, czego nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić.
Jako zapowiedź tego, o czym będę mówił w kolejnych dniach, to podzielę się kolejną wielką miłością serca księdza Dolindo. Były to mianowicie rodziny i małżeństwa. I tak będę chciał w kolejnych dniach podzielić się pewnymi fragmentami ze słów, które zapisał ksiądz Dolindo do małżonków, do mężów, żon, ojców, matek, także do dzieci, które są takimi bardzo konkretnymi wskazówkami do was, którzy realizujecie to piękne powołanie. Ksiądz Dolindo z Bożego Objawienia doskonale wiedział, z jakimi sprawami się borykacie, co jest trudnością człowieka dwudziestego wieku, gdzie tak zmasowane zło uderza i w kobiety, i w mężczyzn, mężczyzn, a szczególnie w dzieci. I zostawił po sobie wiele takich bardzo skutecznych wskazówek, krótkich rad, które dają światło na to, jak mądrze wybierać, jak żyć w sposób, który pozwoli nam spotkać się i w tym życiu z Panem Jezusem, i po naszej śmierci. Z pewnością, tak jak powiedziałem, jest to czas łaski. Starajmy się te łaski wykorzystać jak najowocniej, prosząc Pana Boga, żeby to wszystko zapadało głęboko w nasze serca i żebyśmy na nowo potrafili rozbudzić w sobie nadzieję, że nie ma sytuacji beznadziejnych w naszym życiu. Że jeżeli zdaje mi się, że takie są, to jest to tylko wielki fałsz i kłamstwo szatana i najwyższa pora temu się sprzeciwić i powiedzieć: Panie Jezu, ufam, że dzisiaj Ty możesz to rozwiązać, przeciąć, że dasz mi odpowiedzi na te wszystkie sprawy, które noszę w swoim sercu. Amen.